Strony Sebastian FIFA, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na drugą kolejkę, mój wymyślony turniej UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia trzy, Ukraina kontra Chorwacja. Jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz będzie grany na stadionie Bay Arena. No dobrze, to bez przedłużania gramy, a ten mecz teraz oczywiście będzie komentował Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Oddaję głos komentatorom tego spotkania, widzimy się w przerwie. Miłego oglądania.
Halo, meldujemy się ze stadionu Aptekarzy, czyli Bay Arena w Leverkusen. W drodze na ten mecz taksówkarz mówił nam, że czekają tu na niego wszyscy. My również. Mówi Tomasz Smokowski, a ten mecz skomentuje wraz ze mną Jacek Laskowski. Z niecierpliwością czekamy na rozpoczęcie spotkania, ponieważ jesteśmy głodni prawdziwej piłkarskiej bitwy. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Vielen Dank und viel Spaß bei dieser Partie in der Bay Arena.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę.
Rozwija się akcja, bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Uwaga, ma szansę! Ach, bardzo blisko było. Mógł być dobry strzał, ale obrońca na posterunku. Próbuje szczęścia. Udany blok, brawo. Czy ktoś to porządnie wybije? Wcale się nie zdziwię, jeśli pierwsze skrzypce w tym spotkaniu odegra Luka Modric. Potrafi odmienić mecz.
Fantastycznie operuje, ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Groźnie to wyglądało, ale defensywa spisała się tutaj bez zarzutu. Może im dać prowadzenie! Dobre zachowanie przy tym strzale. Pewna interwencja. Ani przez chwilę nie było realnego zagrożenia bramki. No w końcu bramka! Udało im się! Mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Przyjrzyjmy się na powtórce, co tutaj zrobili po tym wznowieniu z narożnika boiska. Czapki z głów, bo ta główka była tego warta. Świetne uderzenie, znakomita bramka.
No to mamy jeden do zera.
Die Nummer neun,
Jarmołenko.
bedankt sich heute für eine Ballspende bei Blumenhaus Hager. Blumenhaus
Nie udało się utrzymać piłki.
Ende der Durchsage.
Paszalić. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Na dobieg, górą, z wyczuciem. Piłka opuściła plac gry. Out. Perisic. Dobrze go tam wypuścił. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Sporo przestrzeni, by się urwać skrzydłem.
Musi to strzelić teraz! Bardzo ładnie poradził sobie teraz z tym strzałem. To mogło być groźne, ale pokazał, że zna się na tym fachu. Z rożnego w okolice jedenastki. Gol, proszę Państwa! No to mogą teraz uspokoić ten mecz. Prowadzą różnicą dwóch goli.
I teraz powtórka tej bramki po świetnym, głębokim dośrodkowaniu. A i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Na razie dwa zero.
Die Nummer neun, Roman Jaremczuk.
Kramarić. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Popatrzmy, jak ten napastnik wygląda w ujęciu statystycznym. I niestety, tu też mamy potwierdzenie, jak bardzo zawodzi pod bramką rywala.
Liczyliśmy tu z jego strony na prawdziwą kanonadę. Tymczasem mamy raczej kapiszony. Co prawda każdemu zdarza się czasem gorszy dzień.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie w Leverkusen Ukraina prowadzi z Chorwacją dwa do zera. Zobaczymy, jak w drugiej połowie części spotkania się rozegra. Wiadomo, jak Ukraina wygra ten mecz, to zdobędzie trzy punkty i będzie jeszcze miała szansę oczywiście wyjść z grupy. Jak oczywiście chcą to zrobić. No dobrze, to zrobimy zmiany. Dobrze, to widzimy się po meczu tego spotkania.
Wechsel bei der Ukraine. Vom Feld gegangen die Nummer sechs, Stepanenko, die Nummer zwei, Sobol und mit der Nummer dreizehn, Zabarnyi.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Ma piłkę na skrzydle. Co teraz?
Die Nummer fünf, Sidorczuk, die Nummer vierzehn,
Popatrzmy. Piłka odbita od zawodnika drużyny broniącej.
mit der Nummer drei, Kryvtsov.
Zaczniemy od narożnika boiska. Joško Gvardiol. Ivan Perisic. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Dużo widzi na boisku. Popatrzmy. Kramarić. I gol! Andrej Kramarić!
Co tu się wydarzyło? Całkowicie wbrew temu, co dzieje się na boisku, drużyna, która nie miała za wiele z gry, strzeliła gola. Futbol jest okrutny, można by zacytować klasyka.
Aktualny wynik to dwa do jednego. Kramarić. Doskonale utrzymuje piłkę w boisku. Co z nią teraz zrobi? Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Teraz piłka przy nodze Perisicia. Teraz podanie do Kovacicia. Uwaga, jeśli trafi, będzie remis. Gol! Tak! Odrobili dwubramkową stratę. Rywale chyba za bardzo się rozluźnili, ale to nie umniejsza ich wyczynu.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
To odrabianie strat musiało kosztować tę drużynę niewiarygodnie dużo sił. Czy teraz trochę zanadto się nie rozluźnią? Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. To może być groźne. Będzie kontra? Prosta strata, no i niestety po kontrze. Pasalić. I teraz Marcelo Brozović. Ależ interwencja w polu karnym. Jest komu podać. No, tą akcją mogą rozstrzygnąć mecz. Czujny blok, ta wrzutka mogła być groźna. Może być zaraz groźnie. Można było wyciągnąć z tej akcji więcej. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Obrona musi teraz jak najszybciej wracać. Uwaga, będą prowadzić! Co za interwencja, uratował swój zespół. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. Mocne wejście, ale czyste. Andrej Kramarić. Sędzia spojrzała na zegarek i kończy drugą połowę przy wyniku remisowym.
No i gra ruszyła. Popatrzmy.
Proszę Państwa, koniec meczu. Ukraina remisuje z Chorwacją dwa do dwóch. No niestety Ukraina prowadziła dwa zero, no a Chorwacja wyrównała to spotkanie, więc po jednym punkcie w tabeli na razie dopisują w fazie grupowej w grupie B. Chorwacja ma dwa punkty, Ukraina ma jeden. No dobrze, to, to było na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć!